Rozpoczynamy od ćwiczeń w miejscu. Pierwsze ćwiczenie to imitacja odbicia w miejscu. Nie ćwicz, patrz. Staję wykrok nogą lewą, prawa jest z tyłu. Ręce na przemian stronne. Takie hasło wystarczy. Nie muszę opisywać gdzie ramię, jaki kąt. Nie, dla dzieci tylko pokaż, objaśnię. Z tej pozycji wykonam imitację odbicia w miejscu. Zwróć uwagę, pokażę to z trzech możliwych stron. Wyraźne wspięcie na nodze odbijającej, noga wymachowa ugięta w każdym ze stawów, wzrok skierowany przed siebie, ręce pracują na przemian stronnie. Lewa noga z przodu. Nie, mówię lewa to lewa. Prawa noga z tyłu, ale tak, nie zawsze trzeba się przysunąć do siebie, no. Dobra, lewa noga z przodu, która z tyłu? A ręce?
Prawa strona.
To jedziemy. O, Aśka, wake up.
Moja druga strona.
Nie szkodzi, zaraz od tego i ćwiczymy, jedziemy. Proszę, imitacja. Tak, do spięcia wyraźnie. Palce zbija przed siebie, Aśka przed siebie.